Cześć, witajcie. Żyto, które znacie z filmików, te, które było wysiane 30 kg na hektar. W tym momencie tak to się prezentuje. A jesteśmy w tym życie, ponieważ tutaj w zeszłym roku, przed zastosowaniem kompostu oraz w tym roku wiosną, już w trakcie, gdy te żyto rosło, wykonałem po raz kolejny analizę gleby metodą mehlich 3. Ta analiza kosztuje 19 zł i 34 grosze już brutto w OSHR-ze w Lublinie. Co do innych OSHR-ów dzwońcie, pytajcie się, nie każdy to robi, nie każdy chyba tam mają sprzęt do tego, ale w Lublinie bynajmniej teraz czeka się na tą analizę 3 tygodnie, także to jest w miarę szybko. No i cena te 19 zł i 34 grosze jest, myślę, że bardzo atrakcyjna. Tym bardziej, że zaraz pokażę Wam, co jest w tej analizie i pokażę Wam też, jak się przez ten rok dzięki moim działaniom zmieniła się zawartość poszczególnych składników w glebie. I to bez żadnych cudownych specyfików, bez żadnych technologii, bez żadnych mikroorganizmów i tego typu ulepszaczy glebowych. A, już Wam pokazuję. Pozwolicie, że sobie troszkę przykucnę. Jeżeli ktoś chciałby wiedzieć, gdzie wykonuję, to jest tutaj macie cały adres, telefon oraz mail do Okręgowej Stacji Chemiczno-Rolniczej w Lublinie. Tam właśnie zawsze wykonuję te swoje oznaczenia, analizy i tak dalej. I tak jak widzicie, te badanie jest wykonane metodą mehlicha 3. No tutaj nie będę się rozwodził, o co chodzi w tej metodzie, no bo tutaj po prostu ten pan zrobił taki roztwór. No już mniejsza z tym, z czego to się składa, ale w każdym razie tym jednym roztworem można wyekstrahować te składniki, które tutaj widzicie w tej tabelce. I co tu jest ważne? Zobaczcie, to co jest podkreślone, to jest trzeci wiersz. Jest to analiza wykonana właśnie w tym roku. Widzicie, 25 w tym roku. A tutaj pod spodem przypisałem, to było na osobnej kartce, tutaj gdyby osobna analiza, przypisałem wyniki z roku 24 przed zastosowaniem kompostu.
I co tu się zmieniło? Zaczynając od pH. W 2024 pH 6,2, obecnie 7,2 mamy, czyli wzrost o jedną jednostkę. Jest to spowodowane tym, że do kompostu została dodana, była, no wiadomo, dość spora ilość tego wapna. I właśnie też po to daję te wapno, żeby no, zabezpieczać potrzeby tego wapnowania tych pól, gdyż łatwiej jest w tym kompoście jakby wysiać te tonę czy dwie tony i resztę jakby kompostu, no resztę jakby materii tego kompostu, składników, niż jakby co roku osobno wapnować te pola. Także to jest tak jakby fajne połączenie, no bo te lekka gleba jest jakby przemywana, przepłukiwana ten wapń i w ten sposób jakby z kompostem dbam o to, żeby te pH było, utrzymywało się na stałym poziomie i tak jakby to jest główny cel dodawania, no nie to, że główny, ale jeden z takich główniejszych celów dodawania też tego wapnia. Dwa, że właśnie wysycanie kompleksu sorpcyjnego powstałych związków próchnicowych, czy także no, tak jak widać, jest wyraźny wzrost. Fosfor 242. Oj, przepraszam, że nie mogłem jeszcze dopisać, czy to według przy tym pH było to wysoko, średnio czy nisko. No niestety to jest mój błąd, ale tak jak widzicie 123 było, 242 jest, czyli znaczący wzrost. Potas tak samo dwukrotnie i magnez praktycznie tak samo dwukrotnie. Wapnie, co jest ważne, wapnie. Też jest jakby można się spotkać z pewnym urządzeniem, które na podstawie pH, ale nawet pH w wodzie destylowanej, czyli pH roztworu glebowego i pewnej aplikacji jest pokazywany, jest dedykowana mapa, że tak jakby powiem, i tam jest tylko pH w samej wodzie. To nawet sam fakt, że tu już jest w wodzie, to już jest słabe, ale nie licząc faktu, nie macie ani wapnia, ani nic. I zobaczcie, tu było 6,2 pH, czyli jak dla tej gleby, no część osób by powiedziała, że już jest spoko, tak jak mówię, tu 4B i 5, ale zobaczcie, ile tu wapnia było, 394. Teraz mam tego wapnia 1120. Około 750 co najmniej powinno być. Także wtedy, mimo iż pH, część osób by powiedziała, że jest w miarę spoko, ale tego wapnia było o połowę za mało dostępnego dla roślin. Kolejny składnik, siarka.
Siarka tutaj mogła też tak bardzo podskoczyć, bo był zastosowany N+, czyli saletrzak z siarko, także po części stąd może wynikać wzrost tej siarki. No i kolejne składniki. Bor, tak jak mówiłem, bor dodawałem do tego kompostu, ponieważ na większości pól mam poniżej 0,50, czyli poniżej tego progu oznaczania boru. Ile powinno być tych składników, zaraz Wam to pokażę. No, na kolejnej stronie mam tak rozpisane. I właśnie po zastosowaniu boru wiadomo, że to nie były jakieś znaczne ilości, bo tam no około kilograma boru na hektar jakby wychodzi w czystym składniku w tym kompoście. No tutaj też, jak dobrze pamiętam, to też było jakby ściernisko opryskane też borem doglebowo. No i tutaj już mamy pewien wzrost tego boru. Znaczy pewien, no nie wiem ile było wcześniej, bo jest poniżej 0,50, czy to było 0,49 czy 0,29, nie wiem. Ale już mam wzrost i tak jak mówię, no tutaj na większości pól mam poniżej 0,50 tego boru. Mangan. Wzrost, znowu wzrost i to znaczący. Miedź. Miedzi było 1,00 równo oznaczone, jest 1,11, czyli też jakby wzrosła ta zawartość tej miedzi. No i to do kompostu był dawany, również była dawana miedź. Cynk. Cynk praktycznie bez zmian, no to jest w granicy błędu pomiaru i miedź też w granicy błędu pomiaru, że tak powiem, no bo to było pobierane mniej więcej z tego samego miejsca ta gleba, no ale wiadomo, że to tej samej gleby dwa razy się nie da pobrać. I teraz sami widzicie, jak w przestrzeni jednego roku co się stało na tym polu, jak te zawartości zmieniły się tych składników. I to tylko po zastosowaniu, tutaj jest dokładnie hektar 0,2, po zastosowaniu 3 RCW 3 tego kompostu, czyli tam liczę średnio około 2 tony było na tej wapniarce, czyli jakieś 6 ton tego kompostu. Czy warto stosować ten kompost? Myślę, że warto. Kolejna kwestia, czy warto robić analizę metodą mehlich 3? Też sądzę, że warto, bo za te 19 zł 34 grosze mamy, tak jak widzicie, jak dużo składników. I teraz jeszcze coś Wam pokażę. Tutaj tu u góry te wyniki to jakby temat na Osobny filmik, ale o co się rozchodzi? W książce The Ideal Soil, tak jak nami napisane, The Ideal Soil, to możecie znaleźć na internecie, wystarczy, że wpiszecie to. Książkę napisał Michael Aster, także tam na internecie możecie to znaleźć sami. Jest po prostu odnośnik, można pobrać tą książkę za friko, oczywiście. I tam jest opracowanie Albrechta i tam według tego pana idealne pH gleby mieści się w przedziale 6,4, 6,5. I teraz tak, powinno być co najmniej 100 mg na kilogram, czy też 100 ppm, bo to równoznaczne. Fosforu, potasu też powinno być ponad 100, magnezu też ponad 100 i co ważne, stosunek potasu do fosforu, fosforu do potasu powinien być 1 do 1, ale liczony w czystym składniku. Jeżeli jest podawane w P2O5 i w K2O, no to wiadomo, trzeba przeliczyć i wtedy jakby na P to jest 0,42, P2O5 na P i K jest 0,83, jak dobrze pamiętam ten współczynnik. Magnez, wapń, tak jak mówiłem, powyżej 750, siarka powyżej 50. Widzieliście, jakie wyniki miałem i co ważne, siarki powinno być idealnie, jakby było 1/2 wartości potasu. Boru od 1 do 4 i idealnie jakby był stosunek 1 do 1000 względem wapnia, czyli mamy na przykład 1500 wapnia, to powinniśmy mieć 1,5 miligrama czy też ppm boru. Mangan więcej, no powyżej 25 mg i od 1/3 do 1/2 ilości żelaza w tej danej glebie. Miedź powyżej 5, czyli zobaczcie, ja mam około 1, czyli mam bardzo duży deficyt tej miedzi. Bardzo duży ten deficyt tej miedzi. Cynku powinno być co najmniej 10 i idealnie by było, jakby była 1/10 ilości fosforu, czyli jak na przykład mamy 150 fosforu, czyli 15 cynku. No i żelaza powinno być ponad 50 i od 1/3 do 1/2 potasu, czyli jakbyśmy mieli 150 potasu, to powinniśmy mieć około te wtedy 50 do 75 żelaza. I tak według tej książki przedstawiają się idealne stosunki z tych składników według analizy mehlich 3.
I tak jak mówię, jeżeli chcecie, możecie pobrać tą książkę. Tak jak mówię, to jest z Afriko, tam wiadomo, to będzie w języku angielskim, ale sądzę, że warto robić też te analizy i trochę zmienić podejście do nawożenia. I tak jak widzicie, tam u mnie sobie czeka już na kolejny sezon kompost. Według tego, co tu sami widzicie, według tego, co ja widzę, jeszcze kolejne pole jakby też przebadam, bo też mam jakby analizy z 24 roku i teraz też przebadam po kompoście i tam jeszcze dodatkowo była mączka bazaltowa zastosowana. I tak jakby w sumie dla potwierdzenia, ale jak widać, warto według mnie stosować tego typu towar. Tutaj macie słonecznik, wcześniej byliśmy tam, nagrywałem filmik. Tutaj jest taki dołek, bo mi tutaj woda spływa z pól i stoi, wymaka, ale mniejsza z tym. Jeszcze raz, tak jak powtarzam, dzwońcie, jeżeli chcecie taką analizę wykonać. Tutaj już Wam wcześniej pokazywałem. Ja wykonuję to w tej stacji taką metodą. I od teraz tą metodą będę wykonywał te badania. I tu jeszcze taki, nie pokażę Wam ze wcześniejszych lat tej analizy, ale tutaj pierwsza i druga próbka to jest z działki, której z tej nowej mojej dzierżawy, gdzie tutaj jakby na tej pierwszej próbce wtedy, gdy pobierałem, było 6,5 i był to najwyższy wynik, a tutaj druga próbka było to 4,1. I w rok czasu udało mi się tak wyciągnąć pH, a teraz pora na pozostałe składniki, bo tak jak widać, już widać, co tu gra, co boli tę działkę, ale jakby sama podstawa, tak jak mówię, tam na te niecałe 2 hektary zastosowałem 20 ton wapna i w rok udało mi się z 4,1 do 7,5 wyciągnąć pH i teraz można, tak jak mówię, działać z tą działką z kolejnymi jakby problemami. Jak widzicie sami, o co się rozchodzi tutaj.
I tutaj jakby wracając do tego pola, sami widzicie, duża dawka wapna. W jeden rok zadziałałem, naprawiłem pH, teraz mogę naprawiać kolejne jakby aspekty, niedobory na tej działce, ale już mi tam rośnie i to rośnie naprawdę ładnie i będę mógł działać. No nic, myślę, że w tym filmiku byłoby na tyle. Sorry, że taki długi wyszedł, trochę nudny, ale no niestety jest jak jest. Mam nadzieję, że komuś pomogę. Także trzymajcie się. Cześć.